Pięć, cztery, trzy. I właśnie tak dam nogę. Hm? Widziałeś to? Ta racja. Nikt tu nikogo nie rozumie. Wybacz, nie załapałem tego. Musisz ćwierkać trochę wolniej. Luz, koledzy, to był żarcik. Poczucie humoru osładza ciężką charówkę. Dreadnok! Co sam roboszef robi na dole? Jesteś trochę spięty.
Widziałeś zbiega zero?
Bo, nie dziwię się, że go zgubiłeś. W zasadzie mieścić się na dłoni. Ale na pewno będę go wypatrywał. E, radzę też zapytać tego tam. Gęba mu się normalnie nie zamyka. O ile to w ogóle jest gęba. Hej! O, o!
Więźniu Dalrael, do jakiego należysz gatunku?
Jej, wjeżdżasz w prywatę? To trochę niestosowne. Dobra, to może inaczej. Tak poprawcie, to kto wie? Gdybyś mógł mnie oświecić, kamień spadłby mi z serca.
Znalezione niekradzione, część pierwsza.
Zapytałbym współwięźniów, ale zakazałeś używania tłumaczy, żebyśmy nie gada...
On widział zero.
Ej, ej, ostrożnie z tym cudeńkiem!
Zbieg zero jest tutaj.
Którędy na powierzchnię? Wyżej, wyżej, wyżej! O, raczej nie tędy kumam. Oj, oj, bardzo oj. Chyba trochę rozlałeś swoją breję. Pilnujcie własnego nosa, nic się nie dzieje! <laughs> Zapamiętajcie ten dzień, stróże! Dzień, w którym zobaczyliście, jak spryciarz Dalrael oszukuje was i ucieka! O nie, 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 nie! Nie.
Co mówisz? Że mogę pożyczyć? Dzięki! Na pewno kiedyś ci to zwrócę! Jazda z drogi! Dobra, jaki jest plan? Skup się, Dal! Trzeba jakoś uciec. Wlot kruszarki gruzu? To na pewno nic strasznego. O, o, a jednak bardzo straszne! O, nie, nie, nie! Nie, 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 nie!
Niestety. Nikt stąd nie ucieknie.
Dasz radę! Wierzę w ciebie! Jeszcze kawałeczek! Uciekniesz, Dal! Proszę, proszę.